Firma D H L posiada oddziały w dwustu dwudziestu krajach na całym świecie i zatrudnia przeszło dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy pracowników.
W spedycji jednym z najważniejszych elementów jest bezpieczeństwo. Szkolimy naszych kierowców, przewoźników oraz pracowników.
Dzięki temu, że firma D H L zna doskonale uwarunkowania rynkowe, jest w stanie odpowiedzieć na zapotrzebowanie łańcucha dostaw.
Strategią firmy D H L jest bycie firmą pierwszego wyboru, zarówno dla pracowników, jak i dla naszych klientów oraz inwestorów.
Pracownicy naszej firmy wykorzystują system Trans w codziennej pracy podczas poszukiwania ładunków oraz podwykonawców do realizacji zleceń. Korzystamy z takich narzędzi jak giełda, komunikator oraz system ocen i komentarzy.
Dzięki systemowi Trans w znacznym stopniu zredukowaliśmy ilość pustych powrotów. Firma D H L stara się być elastyczna i podchodzi indywidualnie do każdego klienta, począwszy od projektowania, poprzez transport i dostarczenie ładunków.
Przyznanie certyfikatu T C F uwierzytelnia naszą firmę na rynku transportowym wśród naszych podwykonawców, jak również kontrahentów.
Certyfikat T C F jest potwierdzeniem naszego profesjonalizmu oraz rzetelnie wypełnionych obowiązków. Firmy biorące udział w programie T C F są w stanie udowodnić swoim obecnym i potencjalnym klientom bardzo dobrą jakość obsługi. Idea certyfikacji w systemie Trans pozwala na wyróżnienie firm godnych zaufania.